Pomysłowi, kreatywni.
Rozmowy ze świata.
Zaprasza Tomasz Słodki.
Cześć, witam Was z Chile, zimnego Chile, bo jest tutaj zima, w Polsce za to bardzo gorąco i Agnieszka Kuźmicka jest z nami, właścicielka firmy EHS Consulting, a także specjalistka do spraw BHP. Dzień dobry, Agnieszko, witam Cię serdecznie.
Witam wszystkich. Akurat z Warszawy, nie z Chile, także u nas też jest bardzo gorąco.
Bardzo mi miło, cieszę się, że się spotykamy. Dzisiaj będziemy rozmawiali o tym, jak to jest z dbałością o bezpieczeństwo i czy to się opłaca. To zacznijmy od tego, czy BHP generuje tylko koszta, czy jednak jest to inwestycja? Jak Ty to widzisz w pracy z Twoimi klientami?
Właśnie słowo inwestycja jest bardzo dobrym pojęciem, ponieważ tutaj myśląc o kwestiach bezpieczeństwa pracowników, musimy to traktować jako inwestycję, która za jakiś czas na pewno nam się zwróci. Więc tutaj inwestując w kwestie BHP, czyli szkolenia, dokumentację, może na samym początku widzimy koszty, natomiast w dalszej perspektywie na pewno jest to zysk, poprawa bezpieczeństwa tutaj pracowników, która niesie za sobą na przykład ograniczenie wypadkowości, poprawę tutaj samej świadomości pracowników, więc to na pewno jest inwestycja, która się pracodawcom, osobom kierującą opłaca.
Powiedz w takim razie, gdzie przedsiębiorca może zyskać jeszcze poza tym, co już wymieniłaś przed chwilą.
Znaczy tak, tutaj wskazałam, że BHP to jest tak naprawdę inwestycja. W takich kategoriach powinniśmy patrzeć na tematy BHP. Jeżeli chodzi o przedsiębiorcę, no tutaj na pewno musi wziąć pod uwagę szkolenia w tym zakresie, nie tylko takie podstawowe szkolenia wstępne, szkolenia okresowe, ale też bardzo często szkolenia tematyczne. Takim ostatnim gorącym tematem, który realizujemy, są to szkolenia z zakresu chemii, a właściwie substancji chemicznych, bezpieczeństwo użytkowania substancji chemicznych, które się nazywają diizocyjaniany. Bardzo często dzwoniąc klienci nawet no nie potrafią tego wymówić, a obowiązek jest taki, żeby właśnie przeszkolić profesjonalnych użytkowników z tego zakresu, jeżeli pracownicy właśnie używają tych substancji. Także substancje chemiczne, jeżeli mamy, musimy pamiętać o szkoleniach, więc to jest takie szkolenie tematyczne, ale też bardzo często jakieś dodatkowe dokumenty musimy opracować w zakresie bezpieczeństwa pracy, czyli między innymi oceny ryzyka, jakieś instrukcje, procedury reagowania na awarie, także tak naprawdę tego jest dużo i tak jak patrzę na różne firmy, z którymi współpracujemy, Bardzo często się okazuje, że pracodawcy dopiero uzmysławiają sobie, ile tak naprawdę ich czeka, dopiero jak już wykonają jakieś kroki, tak, w zakresie poprawy bezpieczeństwa.
Agnieszka Kuźmicka, właścicielka firmy EHS Consulting w Warszawie, a ja w Santiago de Chile. No to zobaczmy w takim razie, co atrakcyjnego jest w tej części świata.
Teleferico jest kolejką linową w Santiago de Chile. Ma prawie 5 km długości, 47 kabin i porusza się z prędkością 18 km na godzinę. Widoki są niesamowite. Możemy zobaczyć panoramę miasta. Dodatkową atrakcją są przejazdy busem oraz kolejką torową. Bilet kosztuje około 40 zł.
No i przyznam Ci się, że tutaj, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, to jest ono naprawdę na najwyższym poziomie. We wszystkich miejscach, w których byłem, bardzo mocno dba się o to bezpieczeństwo. Czasami jest to bardzo mocno restrykcyjne. Na przykład jak jedzie się do takiej atrakcji, to pracownicy mówią dokładnie, co masz robić, w którym momencie i tak dalej, i tak dalej. Ale chciałem Ci opowiedzieć jeszcze o jednej rzeczy, bo przez ostatnie 5 dni spotkały mnie tutaj 3 trzęsienia ziemi. I to było bardzo ciekawe, bo zacząłem kopać w internecie i szukać, jak to jest z tymi budynkami, bo one stoją i się nie zawalają, mimo tego, że trzęsienia ziemi są naprawdę spore. I okazuje się, że każdy właściciel budynku, kiedy go buduje, musi podpisać specjalny certyfikat, w którym zobowiązuje się do tego, że jeśli budynek się zawali w trakcie tsunami albo trzęsienia ziemi, to po pierwsze musi zapewnić mieszkanie tym osobom, które straciły dach nad głową, a później odbudować budynek na własny koszt. I tutaj rzeczywiście nikt nie kombinuje, wszyscy dbają o to, żeby te budynki były dość dobrze przygotowane. Czy w Polsce, jeśli dbamy o BHP, to dbamy też o tego typu rzeczy, żeby na przykład, nie wiem, hala się nie zawaliła, kiedy pracownicy są w niej. No pamiętamy, co się kiedyś na Śląsku zdarzyło, jak podczas targów zawaliła się hala. Czy takie rzeczy także wchodzą w zakres BHP?
W zakres BHP tutaj już wkraczamy w tematykę bezpieczeństwa budynków, więc prawo budowlane, przepisy techniczne dotyczące właśnie użytkowania obiektu. Nie chciałabym już dotykać tych tematów, ponieważ w tych zagadnieniach nie jestem specjalistą. Tutaj jeżeli mamy realizować taką usługę doradztwa w tym zakresie, to współpracuję właśnie z osobami, które mają uprawnienia budowlane, są w tym zakresie specjalistami. Natomiast jeżeli się tutaj odniesiemy do takich procedur reagowania na sytuacje awaryjne, jest z tym naprawdę różnie. Tak? W zakładach podwyższonego ryzyka najczęściej takie procedury funkcjonują, czyli wtedy użytkownicy, pracownicy zapoznają się z takimi dokumentami, mają obowiązek tutaj reagowania na takie sytuacje nadzwyczajne. Natomiast jeżeli chodzi o Mieszkania, domy prywatne, no z tym jest różnie, no bo tak naprawdę wiadomo, że też w Polsce no nie mamy takich sytuacji nadzwyczajnych, o których tutaj wspominasz. Być może z racji tego, że klimat się zmienia i z różnymi sytuacjami się spotykamy, najczęściej teraz z bardzo wysokimi temperaturami, może to będzie niosło za sobą jakieś takie zmiany legislacyjne, zobaczymy. Natomiast mówiąc ogólnie, no rzeczywiście tutaj dużo można by było jeszcze pozmieniać, jeżeli chodzi o tutaj przepisy dotyczące takich właśnie obiektów prywatnych. Natomiast jeżeli mamy do czynienia właśnie z dużymi firmami, przedsiębiorcy najczęściej są przygotowani na takie sytuacje nadzwyczajne, awaryjne.
Agnieszka Kuźmicka z Polski, a z Santiago de Chile. Do rozmowy wracamy już za chwilę.
Pomysłowi, kreatywni.
Rozmowy ze świata.
Zaprasza Tomasz Słodki.
Wracamy do naszej rozmowy. To na zakończenie powiedz proszę jeszcze, jakie straty mogą nieść ze sobą wypadki?
Mhm. No tutaj o wypadkach można by było naprawdę dużo opowiadać, a nie mamy tyle czasu. Jeżeli chodzi o takie najbardziej namacalne szkody, z którymi mogą się spotkać przedsiębiorcy, osoby kierujące pracownikami, jeżeli chodzi o wypadki, to najczęściej są to utrata zdrowia pracownika, tak? No bo tutaj zdrowie jakby stawiamy zawsze na pierwszym miejscu, a niekiedy życia, jeżeli mówimy o wypadkach śmiertelnych, po straty materialne, czyli koszty przeorganizowania danego procesu, czy koszty związane z maszynami, jeżeli jakaś maszyna, jakieś urządzenie uległo zniszczeniu. Także począwszy od właśnie takich kosztów związanych z utratą zdrowia, życia pracownika, po koszty materialne. Także naprawdę duże mogą być tutaj konsekwencje, jeżeli rzeczywiście te kwestie bezpieczeństwa pracy nie zostaną w wystarczający sposób dopilnowane.
Bardzo, bardzo dziękuję za rozmowę. Agnieszka Kuźmicka, specjalistka do spraw BHP, a także właścicielka firmy EHS Consulting, była moją i Państwa gościnią. Dzięki, Agnieszko, pozdrawiam Cię z zimnego, naprawdę z zimnego Chile.
Dziękuję za rozmowę, a ja pozdrawiam z gorącej Warszawy.
No tak, ja myślałem, że sobie do Ameryki Łacińskiej pojadę i tu będzie cały czas ciepło, tak jak było w Kolumbii, a się okazuje, że wcale tak nie jest. Do zobaczenia za miesiąc, połączymy się wtedy z Argentyny. Tomasz Słodki, do usłyszenia, do zobaczenia.